Pierwszy raz na siłowni z perspektywy znerwicowanego otyłego chłopaka. Przez całe życie byłem otyły i byłem dużo prześladowany, kiedy byłem dzieckiem, nie miałem przyjaciół, pierwszego prawdziwego przyjaciela miałem w liceum i większość moich prześladowców była atletyczna, więc zawsze miałem złe wyobrażenie o tej całej kulturze. W ubiegłym roku byłem w najniższym punkcie, byłem naprawdę przygnębiony, samookaleczałem się i próbowałem popełnić samobójstwo, na szczęście przeżyłem to i postanowiłem zacząć poprawiać siebie. Zdecydowałem się zacząć ćwiczyć i poszedłem na siłownię. Byłem bardzo zdenerwowany, ale kiedy w końcu tam poszedłem, było zupełnie inaczej, niż sobie wyobrażałem. Pamiętajcie, że to jest w małym mieście w Algierii, w Afryce. Naprawdę nie lubię tu wielu ludzi z dobrych powodów, ale na siłowni było zupełnie inaczej. Nikt się ze mnie nie naśmiewał, nie sprawiał, że czułem się nieswojo lub nie oceniał mnie, wręcz przeciwnie, wszyscy byli bardzo gościnni i bardzo pomocni, kiedykolwiek potrzebowałem pomocy w czymś, nikt nie wahał się mi pomóc, a wszyscy dawali mi dobre rady, jak to robić poprawnie. Myślę, że to, co próbuję powiedzieć, to, jeśli chcesz zacząć ćwiczyć i czujesz się zakłopotany lub wahasz się, proszę, nie rób tego. Jeśli ludzie mogą być tak mili w moim do bani rodzinnym mieście, jestem pewien, że ludzie są mili, gdziekolwiek jesteś, a doświadczenie tego da ci całkowicie nowy pogląd na rzeczy i to bardzo zwiększy twoją pewność siebie, a to mówię z własnego doświadczenia. Ta cała rzecz bardzo mi pomogła, fizycznie i psychicznie, i jestem bardzo zadowolony, że to robię.